Bądź mno. Anon level dwudziesty. Mieszkasz sobie w przytulnym mieszkanku na dziewiątym piętrze, masz ładną dziewczynę, taką dziewięć na dziesięć, nawet dobrze płatną pracę i tak sobie egzystujesz, dzień za dniem. Pewnego dnia zaczyna ci się nudzić scrollowanie fejsa i twoją uwagę przyciągnęła mała ikonka czarnej bili osiem na pulpicie. Gra w bilard przez internet, eight ball pool. Myślisz sobie, że wieje nudą jak komuną na Kremlu i postanawiasz odpalić. Pykasz sobie, o kurwa, wygrałem. W sumie to nie takie trudne. No i grasz sobie, grasz. Kolejny dzień także. W tydzień dobiłeś się do czołówki najlepszych w twoim kraju. Napierdalasz w pojedynkach, stawiając dwadzieścia pięć milionów żetonów, a pomyśleć, że zaczynasz od pięćdziesięciu. Najlepsze w tym jest to, że nie przegrałeś ani razu. Masz zaliczone za sobą już jakieś dwa tysiące trzysta trzydzieści sześć partyjek. Dobra, trzeba na razie przerwać, bo musisz się wybrać do pracy. Jak jechałeś autobusem, to dostałeś es em es a z ofertą jakiegoś konkursu. Wyślij es em es o treści G M D na numer dwa jeden trzy siedem i weź udział w ogromnym losowaniu nagród. W ciągu godziny otrzymasz odpowiedź, czy udało ci się wygrać. Aha, chuj, raz się żyje, mogę spróbować. O, nagle dzwoni twoja dziewczyna, Karynka. No hej, Anon, wpadnę do ciebie po pracy, może obejrzymy jakiś film? Dobra, ugadane. Wbijasz do biura, kurwa, kolejna nudna robota za kompem. A może tak przypierdolić w bile? Odpalasz fejsa i cium cium. O chuj kurwa, turniej świata, muszę to wygrać. Trylion żetonów, nie chodzi piechotą. Odziany w garnitur napierdalasz przed kompem z wytrzeszczem gałek ocznych na trzy centymetry. Pełne skupienie. Niczym fiński snajper Simo Häyhä, klikasz myszkę i wysyłasz przeciwników na tamten świat. Dobra, jesteśmy już w ćwierćfinale. Easy. Walczy teraz z tobą niejaki Ismail ibn Ahashish. Chuj kurwa, ja go wyślę do Allaha. Jebaniec rozpoczyna. Ha, kurwa, nie trafił przy rozbiciu. Bila za bilą, wpada w rogi stołu i teraz tylko czarną. I dopierdalasz ciapatego niczym brzoza tu polewa, rozłożył się jak dywan Aladyna. Dobra, koniec emocji. Półfinał. Teraz jakiś Rodriguez. Ja mu kurwa pokażę, bo rozpoczynasz. Jednym strzałem wszystkie bileczki wpadają, a na końcu ósemeczka. Nawet się nie zastanawiasz, czy to w ogóle możliwe. Skupiasz się teraz wyłącznie na ostatnim przeciwniku. Tylko wam udało się zajść tak daleko. Finał. Teraz użytkownik Anon dwa jeden trzy siedem z Polszy zmierzy się z niepokonanym mistrzem świata w eight ball pool, Eduardo z Meksyku! Co kurwa? Typ ma na profilowym kwiatki. Jeszcze do tego chryzantemy, <laughs> hehe, złociste. Musisz to wygrać. Od tego zależy twoje życie, Anon. Oto cel, dla którego twoja matka puściła się z listonoszem, abyś mógł się narodzić i dokończyć dzieło stworzenia. Dalej, Anon. Dalej! Dobra, ostatnia runda zaczyna się za pięć, cztery, Trzy. Panie Anonie! Dwa. Jeden. Panie Anonie, proszę wracać do pracy! O chuj, szef wbił do sali. Ha, jebać tego spaślaka, dla tej wygranej jesteś w stanie poświęcić wszystko. Chuj, kurwa, gramy. Nie ma czasu na pogaduchy, panie szefie. Kurwa, szef złapał cię za rękę i siłuje się, próbując odciągnąć cię od kompa. Panie Anonie, panie Ano, wypierdalaj, nawet nie masz pojęcia o powadze sytuacji. O nie, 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 tak nie będzie się pan do mnie odnosił, zwalniam pana. Pierdolę cię. Kurwa, Eduardo zaczyna wygrywać, bo ten skurwiel cię rozprasza. Pewnie jest z nim w zmowie. Proszę oddać komputer, ochrona! Kurwa, trzech typów wbija i próbuje ci wyrwać myszkę z rąk, ale ty jesteś do niej przyklejony jak tupolew do brzozy. Zaczynasz nadrabiać straty. Dopierdalasz Eduardo, już masz wpierdolić czarną bilę, gdy nagle ekran gaśnie. Nie! Ochrona wypierdala cię z budynku, ale to nie jest teraz najważniejsze. Zapierdalasz z całą możliwą szybkością do domu. Może jeszcze da się uratować ten mecz. Po drodze zaczepiają cię sprzedawcy ulicznego jedzenia. Chce pan kupić tortillę za połowę ceny? Kurwa, sprzedawcy meksykańskiego żarcia też są w zmowie z Eduardo. Jesteś już na swoim osiedlu, wbiegasz do klatki, zapierdalasz po schodach, nagle dostajesz es em es a. Czytasz? O chuj, kurwa, loteria odpisała. Gratulacje, wygrał pan wycieczkę do Meksyku. Proszę podać adres, a wyślemy panu bilety. Fuck you, motherfuckers! Nie weźmiecie mnie żywcem. Dobrze wiesz, że to Eduardo za tym wszystkim stoi. Dziewiąte piętro, wbijasz do swojego mieszkania, dom był otwarty, twoim oczom ukazuje się twoja dziewczyna rozebrana do bielizny, trzymająca coś w dłoni i mówi hasta la vista. Jeb jej kurwa komandosa na klatę, aż drzwi od łazienki wyjebało. Ona też chciała mnie zabić na zlecenie Eduardo. Po chwili ogarniasz, że trzymała w rękach trylogię Terminatora. Kurwa, co ja zrobiłem? Sprawdzasz tętno. Nie ma. Zabiłem Karynę. Płaczesz. Przez łzy twoją uwagę przykuwa ekran komputera. Patrzysz i nie wierzysz. eight ball Pool. Grasz jako Eduardo. O kurwa face. Twoja dziewczyna była tym skurwysynem. Doskakujesz do komputera jak dziki lampart i robisz najgorszy ruch, jaki Eduardo mógł wykonać. Szybko logujesz się z lapka, teraz twoja kolej. Na momencie rozpierdalasz turniej, nie bojąc się o przegraną, bo teraz to ty jesteś Eduardo. Wygrywasz i z dziką furią skaczesz martwej lożce na klatę za to, co ci zrobiła. Nagle zaczyna się krztusić i otwiera oczy. Jednak żyje. Okazuje się, że nic nie pamięta. Wmawiasz jej, że się potknęła i upadła. Wygrana należy do ciebie, lożka należy do ciebie, dziękuję za ratunek pieniężnym lodzikiem, odpierdala ci od bogactwa, zaczynasz chodzić na siłownię i chwalisz się na YouTubie Rolexami i forsą wydaną na zabawki, cisnąc po Polakach chłopakach.